Śliczota.
No, mało powiedziane.
Patrzcie.
Ja cię kręcę.
Taki?
No.
<laughs>
<laughs> Zaczynamy od spacerku w lesie. Mateusz bardzo chciał zobaczyć, czy więcej grzybów się pojawiło. Jak coś znajdziemy, to na pewno się pochwalimy. Bo jak na razie musieliśmy się przez takie chaszcze przebrnąć.
Tak.
No i teraz wchodzimy na nasze ścieżki.
Do naszego lasu. Jak w tym lasie nie będzie, to wracamy do domku. Dzisiaj tylko tego, jak to mówią, rekonesans zrobimy.
No. Tak.
Zgrzałem się pod tą górkę okropnie.
O Jezu, jak mnie zalało.
Aż mi poty zalały, no.
Jeszcze fikołka zrobiłam schodząc.
Taki to jest.
<laughs>
No.
Wyjebałam się. <laughs> Akrobata. <laughs>
Dobrze, w drugą stronę tego fikołka nie zrobiłem, żeś z tej górki nie sterlała do dołu.
No, bardziej jak leciałam, to patrzyłam na aparat, żeby go nie połamać.
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy.
Duże?
No. To jest mój kolejny dzień, a nawet trzymam. Raz, dwa i chyba... Chyba, że to liść mnie zmylił. Hmm. Nie, coś mi się chyba ubzdurało tutaj.
No, jakie dorodne.
No zjedzone też, ale są. <laughs> Mateusz pewnie już nerwa złapał.
O.
Czy nie?
No to, kurde.
<laughs> Jak to skomentujesz?
Zostaje to bez komentarzy.
<laughs>
Dziwne rzeczy się dzieją ostatnimi czasy.
Przeszło na mnie twoje szczęście do grzybów. A byłam przekonana, tak tu sobie zeszła. Myślę, no na bank nie będzie. Bo sucho strasznie jest, nie?
Super, no.
Ale super.
Ale...
Zaraz Mateusz je... O, trzy są w sumie.
Tak?
Tylko jeszcze jest taki babyk, teraz go widzę.
Na razie nie zrywam.
Nie, nie zrywam, ty czynisz honory.
Kur!
Normalnie tu mi się też wydawało, że widziałam jakby kapelusz, tylko te liście też mylą. Teraz patrzę, ale nie widzę. Hmm.
Dobra robota, Patrycja, bardzo dobra.
O,
No mi zostało jedynie podrywa.
Jestem ciekawa, czy nie są zjedzone.
Tak troszkę.
Pokaż, blisko? Mhm, troszkę. Nie ma tragedii.
Cyk. Cyk.
Malutki powinien być czysty.
Piękny.
Jest, no.
Ech. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje.
Przejmuj się. Znajdziesz.
A ja wiem.
Może nie dziś, ale kiedyś.
O, ten ładny taki.
Pokaż, no. Duży. Jak twoja ręka.
O.
Oj, też czysty jest.
A, a mówią, że grzyby teraz wszystkie, że są zrobaczywe.
No. My przy tamtym spacerze w lesie, no to jeden tylko był doszczętnie zjedzony. No i teraz ten, ale to troszeczkę.
Czapka będzie dobra, no.
No. No to dobra, trzeba się tutaj rozejrzeć.
Tak, tu tak przejdziemy troszkę i później pójdziemy może tam wyżej do tego drugiego lasku zobaczyć.
Tak. Mhm. Zastanawiamy się, co to, co to jest. To już mówi właśnie, czy to grzyb, czy to jakaś roślina. Rośnie tego parę sztuk w sumie.
No.
Tutaj. I tutaj.
Nie znam się, aż tak.
Ale też nie mam pojęcia, co to może być. Jak ktoś wie, to piszcie.
Dokładnie.
Ty, kurde, tutaj cała skarpa tego jest.
Jest tego, nie?
No. <laughs> Mateusz się pyta mnie, co mi się dzieje, że kolejnego grzyba znalazłam. Ale ten jest piękny.
To ja to... Co to się stanęło? Jak ten gość, o!
<laughs>
Ja cię po prostu w dobre miejsca zabieram. O, jaki ładny.
Tak. Piękny, no.
Ojej, jaki ma kolorek piękny, no. Ja pierdykam.
Widzisz? Ale jaka jestem dobra, że ci pozwalam zrywać.
O, to koszyk by mi się wywrócił. O! Śliczota.
No, mało powiedziane. I na bank będzie zdrowy.
Tak mówisz?
No, już widać.
Ładnie wygląda, no. A! Cudo.
Mateusz wraca do gry. Jeden. Ten zjedzony.
No ale tak, byłem tu, tutaj byłem, tego w ogóle nie widziałem.
No.
Dopiero odszedłem z drugiej strony i go zobaczyłem.
I tu się schował. Piękny.
Ładny.
No, w końcu.
Pokaż tu go.
Bo już zaczęłam w ciebie wątpić.
O! Patrzcie jaki. A tu Patryczek. A tam taki stary.
Fajnie. Nie spodziewałabym się, że tu będą.
Fajny. Ja ci mówię, ja tu chodziłem wtedy, jak padało, to było w ciulich.
No.
No lubią też takie modniki. Dobra, wycinamy.
No dawaj.
Także pomalutku trzeba tu pospacerować, pan. A już tak ci powiem, że zwątpiłem. Ja pierdykam. To ten królewski taki chyba czy jakoś tak.
No.
Z tą czapeczką ma żółtą pod spodem.
Nawet tak wygląda.
Dlatego ja go musiałem znaleźć. O, troszkę jedzony. Ale tu luks.
Czyli bierzemy.
Bierzemy, bierzemy.
Super. No i kolejne zdobycze. Ja byłam przekonana dzisiaj, że nie będzie grzyba.
A tu
A tu jaki piękny.
czynić honory.
Tak, jak zawsze.
Kawał.
Kawał grzyba.
Kawał grzyba. Czyściutki jak łza.
Czysty. To ja bym sobie dała rękę obciąć, że będzie zobaczywy.
Nie, one są, mają, no one mają taką strukturę, że nie są jakoś mega twarde.
No.
Tamten ciekawe, co się z nim będzie.
Tamten będzie, no. Tam.
Tiri, tiri, tim. Też już ci powiem, że tam jak żeśmy przeszli tak szybko o tym grzbiecie, myślę, nic z tego chyba nie będzie dziś.
No.
Już miałem ci gadać, że wracamy.
No tam też nawet nie patrzyliśmy, bo takie były chaszcze, że ja tylko chciałam przejść to i tyle.
O, ja już zadowolony. No to teraz tego ładnego.
Oj, ten jest byczy.
Patrz, jaki ładny.
Piękny.
O, duże, o, twardziutkie jak skała.
Proszę. Super.
Lux torpeda!
Oj, i tak już nasz koszyk wygląda. I troszeczkę się powoli zapełnia.
Dokładnie. Ja idę spacerować tutaj jeszcze.
Dobra, idziemy dalej. Bo jest normalnie masakra z komarami. Tak mnie gryzą.
Ja ostatnio miałem, teraz też
No, ja mówię, bo czytałam, że olejek, olejki różne, nie wiem, miętowy, jakiś tam herbaciany. No i natarłam się tym olejkiem ostatnio.
Herbaciany?
No to akurat nie herbaciany jest taki. On ma taki zapach miętowy. I myślałam, że będzie ich odstraszało, bo ostatnio jak byliśmy w lesie, to yy, kleszcz mi po ręce chodził. A to dzisiaj to jest jakaś masakra. Ale napadać to Mateusz mówi, że na deszcz.
Tak, żeby się napiły krwi przed deszczem. Po tym wychodzę na prowadzenie. Jest taki duży, że to muszę być na prowadzeniu. Pa.
Prowadzenie ci daleko.
O, nie wiem, jak go zobaczysz, to... Popatrz.
Wow. No.
Ale bysior, nie?
Straszny wysior.
<laughs> A mi się wydaje, że dopiero ktoś tu taki jakby przemknął, nie wiem czy mi się...
To idzie tam pan.
Tam ktoś chodzi, nie?
No.
Też tak skitrany.
No, skitrany. No to tak jak...
Uff. Sito.
Oj, na razie sitam.
No to już tak będzie do końca.
Mówisz?
No raczej.
Muszę kapelusz chociaż.
Kapelusz uratujemy. No. Tutaj. Tak.
No to dobra, to spadasz.
No.
Jednak spadasz. Nie wychodzisz na prowadzenie.
Jak to? Jak spadał? Aha.
Dobra, to ja chciałem coś kupić tutaj.
Jeszcze nierównośmy go zobaczyli, Pati.
Pierwsza byłam!
Nie no, tego to jeszcze nie grali.
Ja cię kręcę.
To tak nie wiem, czy na razie patrzcie to.
Równocześnie go dostrzegliśmy.
To to jest petarda. No daj twoją dłoń. Na czopę mu. Patrzcie.
Ja cię kręcę. Pierwszy raz takiego widzę.
Jak na sterydach jakiś.
No. Ale jaja.
O! Jak szefowo?
Jestem pod wrażeniem, to jest jakiś gigant.
Takiego jeszcze nigdy grzyba nie znalazłem dużego.
Ja też nie, no. A tutaj przed chwilą pan szedł i że on go nie widział.
Czyli nie miałem schizy, że ktoś szedł.
No był ten pan, patrzył na nas.
No. Ale mi się przed, przez drogę mi się wydawało, że ktoś tu wchodził do tego lasu.
No. Tak?
No.
O, i tam kolejne, koło kamienia.
Gdzie?
No, na wprost. Prosto, prosto, tak jak pokazuję palcem.
Aha, tutaj.
No. Ja go kręcę.
Wow. Ale jaja, jak berety.
<laughs> Jaki gigant.
Ludziska do lasu, do lasu, do lasu. Pierwsze zaczniemy od tego.
Malutkiego.
No nie taki malutki, park malowy.
Uuu. Kawał nogi ma.
Tam pod, pod kamieniem leżał, no.
No. Ja go kręcę.
Ale zdrowy.
Ja się dalej podniecam tym dużym. <laughs> Ja, ty, ja tylko na filmach takie widziałam, jak zbierają.
Heh.
Myślę, jak?
Tak, ja we Włoszech przeważnie, jak gdzieś jakieś widziałem nagrania czy coś, to...
Myślę, jak to możliwe takie duże? I mamy swojego giganta.
A mówią kobiety, że rozmiar nie ma znaczenia. Kurwa, jednak.
<laughs> Jednak.
Coś chyba nas chłopy ściemniają, kurwa.
<laughs>
<laughs> Dobra, to jak ten będzie luks, to wracamy do domu. <laughs> Dobra, zrywamy.
Zrywaj.
Renia! Przyjeżdżaj, Renia, przyjeżdżaj.
Takiego grzyba to nie widziałaś.
Następny weekend do Rzepedzi jedziemy chyba. Ja pierdykam.
A przyłóż do swojej głowy. O tak, no.
Jak, tak?
On to jest jak twoja głowa.
Taki?
No. <laughs>
<laughs> Mega.
No nie wierzę.
Ale jak jeszcze będzie zdrowy.
Nie, nie będzie zdrowy.
O. Będzie sito.
Sito. Ale do kosza go położę chyba, żeby jak ktoś zobaczy, to kurwa mać będzie.
No.
Patrzcie w koszu. Patrzcie na tamte. O tu.
<laughs> Jest różnica.
Grzyb olbrzym będzie tytuł.
O. Mam kolejnego grzyba. Też duży. Ale no przewrócił się sam od siebie w sumie. Ale pewnie będzie zjedzony. Tak już nawet jak go dotykam, to taki się gąbczasty wydaje. Ale Mateusz przyjdzie, opatrzy.
Ja ci zmienię, Patrycja, ksywkę.
No, na jaką?
Grzybiara.
O! Widzisz? Do wszystkiego trzeba dorosnąć.
Zamiast gratka to będzie grzybiara. O, ten zjedzony, no.
No, na pewno będzie. Nie wiem, czy go sens jest ruszać.
Ruszę. Chociaż czapka taka.
No, a przekrój go, jak możesz.
Czekaj, patrz.
No, troszkę ma sito. Ewentualnie tylko zobacz na czapę i... Nie wiem, czy go sens brać jest.
Ładna.
Już ładna, no.
Wykroimy.
No to dobra. A ty już chciałeś do domu iść.
O, ty. Patrycja dzisiaj dalej, ja nie wiem, co jej się dzieje. Ja już,
Się włączył tryb grzyb.
ja już zadowolony.
Szukamy grzyba. No to jeszcze chwilkę tu i będziemy pewnie się kierować. Może coś jeszcze napotkamy na swojej drodze.
No. No.
To już znalazł grzyba.
Następnego.
Korzeń mówi, że zjedzony, ale czapa jaka piękna.
Taki. Patrzcie, jaka ładna. Jaką ma strukturę, tak wszystko ładnie odcięte laserowo, nie? Jak się chowają, nie?
I kolejny gigant. Tylko ten to już jest bardzo zjedzony, bym powiedziała. Szkoda. No. Ale jest. Nie wiem, czy będziesz go ciachał.
Kroimy go na grzybnie, jak to mówią. O!
O.
Nie ma tragedii w środku.
No, ale taki jakiś obślimaczony. Musimy go jeszcze raz pokazać.
Patrzcie.
Wśród innych grzybów, jak to wygląda.
Ten. Ten jest taki. O. Nie jest mały jakiś.
No.
Ale ten przy tym to jest
Jest różnica.
masakra.
No ten jego kapelusz robi robotę.
No.
O, teraz widać, no.
Dobra.
Piękny. Dobra, idziemy powoli w stronę domu.
Wracamy. W stronę rowerków.
I... A my dzisiaj na rowerkach, tak. Ale mówię jeden teraz plus, że komary przestały gryźć. O, jak macie jakieś sprawdzone sposoby na kleszcze, komary, to dawajcie znać, bo ten...
Pisać, pisać, pisać.
Tak, bo ten no, olejek z drzewa herbacianego średnio coś działa. Bardziej powiedziałabym, że ich pobudza. <laughs> No i dobra, jak coś trafimy, natrafi nam się na drodze, to oczywiście pokażemy.
A.
Mateusz znalazł bobaska.
Ten w porównaniu do tamtego to prawie niewidoczny.
No, ale też cieszy.
Ale fajne. Pewnie, że cieszy. Zwłaszcza, żeśmy tu chodzili już. Żeśmy weszli do lasu na początku.
To mówię, kawałek dalej pójdziesz i nie zauważysz.
Z innej perspektywy, no.
No,
Ciężko jest znaleźć te grzyby teraz.
nieraz to...
Taki kolor mają jak liście identyczny.
Tak.
Idzie ich ogarnąć.
Nieraz przecież ja szłam, a ty szłeś po mnie, znajdowałeś, albo na odwrót.
No dobra, my już się kierujemy ku domowi, jak to mówią.
Tak, już jeszcze ostatnie
Podrygi.
podrygi, tak. <laughs> Ja wyłączam kamerę, a tu kolejny na naszej drodze.
Jest ich, jest, jest, jest.
Fajnie.
To jest borowik usiatkowany. Tu widzicie, ma taką jakby siatkę.
Pokaż. No.
Tak się fachowo nazywa chyba. Usiatkowany.
Ty to jesteś.
Kony lubią być właśnie robaczywe.
Grzybierz. Jest.
No, mają takie, widzisz?
Aha. No.
Chociaż czapeczka.
Czapeczka może być.
Pewnie, że czapeczka zdrowiutka.
No to dobra.
Zawsze do sosiku więcej będzie.
<laughs>
A tutaj sam ten został. Korzeń. Czapkę mu gdzieś ścięło.
No. To mi ślimak chciał.
Coraz więcej tych grzybów na naszej drodze. Nie chcą, żebyśmy do domu szli chyba.
Tak, cały czas nas wołają.
Tak?
No, Mateusz znalazł norę.
Ale Paty, jak skoczę na ciebie, to cię ciągnie do tej nory.
Ale obstałem, że to pewnie jakiegoś lisa. Bo co innego tu się mogłoby chować?
Tutaj?
No.
Nie wiem, lis?
Szybciej chyba lis. Jeszcze jakieś tam pszczoły latają.
Właśnie dziwne, bo takie jakie bąki jakby latały, nie?
No, tam w tym tym.
Kończymy zabawę. Na tym grzybobraniu.
Tam, tararam. Tam, tam, taram.
Ło! Pięknie.
Ja już w sumie odpuściłam zbiory, bo mi się nie chce, a tutaj same do mnie przychodzą.
Mega to wygląda, no.
Pięknie.
A jaki dźwięk.
Jak na tych bębnach takich grają.
A.
Zdrowy, czy nie?
Zdrowy.
Poka? Super.
Patrzcie, ile mamy w koszyczku grzybków. Dobra, wariaty, wariatki. Grzybobranie, grzybobranie zaliczam do udanych. <laughs> Trochę się zakręciłem. W koszyczku tak to wygląda. O, ten duży tutaj.
Piękności.
Piękności. Teraz idziemy, wracamy do domku. Kawa, trening, obiadek. Au, oglądajcie, udostępniajcie, subskrybujcie, lajkujcie, bęc.